Cześć, z tej strony oczywiście SkyDoom, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zobaczymy sobie, co było gdyby Euro dwa tysiące dwudzieste się faktycznie odbyło. Zobaczymy, co się wydarzy, może Polska wygra, na pewno na miniaturce wygrała, <laughs> to jest pewne. <laughs> Jest to w sumie taki trochę powrót po krótkim czasie do eksperymentów w FIFA, bo dawno tego nie było. Ostatnio pod takim eksperymentem zrobiliście tyle lajków, więc dziękuję. I tu macie jeszcze pięć ostatnich osób, które zasubskrybowały kanał, więc jeżeli chcesz tu być, no to byczku, wiesz co robić. Co myślicie o tym, żeby dawać komentarz w każdym odcinku, który mi się najbardziej spodobał? Myślę, że to by było dla was fajne, bo po prostu dodatkowa osoba by się pojawiała w odcinku, więc myślę, że fajnie. Napiszcie, co sądzicie i piszcie pomysły na kolejne odcinki. I ja nie przedłużam, zaczynamy. Nie stać się na wymarzony skład? No to zapraszam cię na supercoinsy kropka p l. Monety możesz kupić za pomocą wielu metod płatności, a dzięki unikalnej metodzie dostawy trafią one bezpiecznie na twoje konto. Nie zapomnij, że z kodem SkyDoom masz pięć procent zniżki. Dobra, jak sami widzicie, nie jest to taki zwykły odcinek, bo mamy nawet modyfikację, dzięki której wszystko ładnie to wygląda. No i zacznijmy od przedstawienia grup. W grupie A mamy Turcję, Włochy, Walię i Szwajcarię. I ktoś może zapytać, czemu to wszystko jest po angielsku, jak jesteśmy w Polsce. <laughs> Ponieważ są tu drużyny, których normalnie nie ma w FIFA, na przykład Bośnia i Hercegowina, i działa to tylko, gdy mamy język angielski, więc uznałem, że będzie tak fajniej i dlatego tak to zrobię. W grupie B Dania, Finlandia, Belgia i Ra- Rosja, chciałem powiedzieć. Rosja. I ktoś może zapytać, dlaczego tu nie ma wszystkich grup, ponieważ w FIFA nie da się zrobić turnieju na dwadzieścia sześć zespołów, więc musiałem to podzielić po prostu na kilka podturniejów i po prostu po tym złączę te wszystkie drużyny, które wyszły z grupy i zrobię oddzielny turniej i wtedy dowiemy się, kto to wygra. Składów chyba wam nie muszę pokazywać, bo raczej każdy się orientuje co i jak. Dobra, to lecimy do pierwszego spotkania. O Jezu, no. Zawsze kliknę to, co nie trzeba. Co za debil. Turniej oczywiście nazywa się Babuszka, bo inaczej być nie mogło. No i zobaczymy, ja tutaj obstawiam Turcję, no i miałem rację, ale to akurat było proste do obstawienia. Dobra, jeszcze dopowiem, bo teraz od razu sobie przypomniałem, napiszcie, kto waszym zdaniem wygra. Ja obstawiam Francję, tak obstawiam. Zobaczymy, czy miałem rację, czy może ktoś z was będzie miał rację. Kolejne spotkanie w tej grupie to oczywiście Szwajcaria, no i Włosi. Uuu, ale ciekawy mecz, żeby taki mecz był na Euro, o Jezu. Mm. Tu mamy grupę B już i tutaj zagra Belgia z Danią, Belgia faworytem, no mają dużo lepszy skład, no i to na boisku pokazują, spokojnie wygrywają trzy do zera. Tu też wydaje mi się, że będzie jednostronny pojedynek, ciągle chcę Rosję przeczytać, nie wiem czemu. No nie, no tutaj musi Rosja wygrać, no musi po prostu, nie ma innej opcji. No i tak się dzieje, Czeryszew z dwiema bramkami. No, Czeryszew zawsze, zawsze na tych turniejach to sporo strzela. Zobaczymy, czy Dzisiaj tak samo będzie. Mecz pomiędzy drugą Turcją i trzecią Szwajcarią. Oni będą się raczej bić o te wyjście z grupy. Myślę, że tutaj jednak Turcja ma większe szanse, ale zobaczymy. Jednak nie liczyłem na to Turcję, bo gra tutaj mój ulubieniec Demiral. Nie udało się, no szkoda, szkoda. No i to powinny być pewne trzy punkty dla... Zabiorę tego myszkę może, bo może denerwować. Albo myszkiem. <laughs> Może Walia zaskoczy. No też mają szansę. O Jezu, nie zaskoczyli, nie zaskoczyli ani trochę. Dobra, teraz Rosja z Danią. No tutaj Rosja powinna wygrać, ale skromnie, skromnie jeden do zera. No Dania już się żegna raczej, chyba że teraz Belgia przegra, ale no, no jakoś nie chce mi się w to wierzyć, że oni przegrają i zobaczymy Belgia kontra Finlandia, no i tutaj Belgowie po raz kolejny wygrywają. No i ostatnie kolejki, bo oczywiście na Euro gra się po jednym spotkaniu. Turcja ma jeszcze szansę, żeby wyjść? No będzie to ciężki pojedynek, na pewno to będzie ciężki pojedynek. Zobaczmy, kto tu wygra. No Włosi dużo strzelają na tym turnieju, to już ich dużo, naprawdę, nie wiem, która ich bramka, naprawdę. No i niestety Turcja się żegna z tym turniejem, chociaż jakby, no, ej, jakby Szwajcaria mocno przegrała, to nie wychodzą z grupy. No może być ciężko, może być ciężko, żeby przegrali, ale no właśnie. No ale tutaj wiadomo, kto wyjdzie, tylko walka jest o pierwsze miejsce. Zobaczmy sobie, kto będzie na trzecim, czy Dania, czy Finlandia. No raczej Dania wygląda solidniej, no i właśnie wygrywają. Eriksen, najlepszy ich zawodnik, strzela bramkę. No i mecz o pierwsze miejsce. Zobaczmy, kto tu wygra. Yy, Mertens, Hazard, Lukaku z kontuzją. No i jeszcze po drugiej stronie Ozde, Ozdeow, Ozdeow strzelił bramkę. Dobra, i widzimy, że Turcja, Walia, Dania i Finlandia odpadają. Jeszcze tak, żeby było ciekawie, spiszę sobie trzech najlepszych strzelców, żeby sobie pod koniec to podsumować i żeby po prostu wiedzieć, kto by został królem strzelców. No i asyst może i czysty kąt, bo to może być też ciekawe. Dobra, jestem z powrotem i musimy wylosować dwie drużyny, ponieważ jak wiecie, playoffy nie zostały rozegrane i nie wiadomo, kto będzie w grupie C i D, więc zaraz zobaczymy, kto tam w ogóle miał szansę grać. Sprawdźmy to. Czas na Wikipedię, ja mam przygotowaną. <laughs> Nie ma ani jednej drużyny. O kurde. Więc muszę wziąć zupełnie inną drużynę, bo nie ma w tym modzie ich. Ja źle to ustawiłem. Dobra, zrobiłem jedną małą zmianę przed tym, jak wcześniej mówiłem, bo uznałem, zamiast Norwegii dałem sobie jednak Bośnię i Hercegowinę, ponieważ no ten mod to dodaje i pomyślałem, że fajnie by było po prostu zobaczyć tych zawodników jako reprezentacja, a Norwegię zawsze można rozegrać i się nie oszukujmy, no Norwegia by nie miała szans, żeby wyjść, no Bośnia możliwe, że też, ale no myślę, że to jest ciekawsze, żeby zobaczyć ten zespół po prostu. Yy, no i więc grupa A wygląda następująco. Mamy Holandię, mamy Austrię, mamy Ukrainę i Bośnię i Hercegowinę.
No i w grupie B też mamy dwa zespoły, które nor- normalnie nie ma w FIFA, czyli Serbia oraz Chorwacja. No i jeszcze mamy oczywiście w grupie B Anglię i Czechy. No i zobaczymy, kto z tych grup wyjdzie. No, no i mamy pierwsze spotkanie, Bośnia i Austria. Chciałbym tą Bośnię zobaczyć, chciałbym tą Bośnię zobaczyć dalej. <laughs> Ten napis Bośni w ogóle się nie mieści totalnie. No i niestety Bośnia przegrywa i Wiska jeszcze nie trafił karnego. O, szkoda. Faworyt jest jeden tak naprawdę, no Holandia na pewno wygra. No i właśnie, to się dzieje, Van de Beek, bramka, Wijnaldum i Depay. Dobra, ale tutaj wygra akurat Anglia trzy do zera, Harry Kane, dwie bramki i Sterling. Chociaż Serbia też wygląda całkiem nieźle. No oni może wyjdą z drugiego miejsca. Zobaczymy, jak yy, Chorwacja wygląda. Właśnie teraz, bo grają z Czechami. No lepiej wygląda Chorwacja, no dużo lepiej wygląda Chorwacja. Zobaczymy, kto tu wygra. No skromnie jeden do zera. No i druga kolejka. Tym razem Holandia, która no powinna wszystkich pokonać. No i poradzili sobie bez problemu, ale Van Dijk ma kontuzję. Jeśli Austria teraz wygra, to na pewno wyjdą. Zobaczymy. No składy dość wyrównane. Austria wychodzi z grupy i znowu <laughs> jak ktoś gra z Austrią, to ktoś nie trafia karnego. Tym razem Jarmolenko. Austria mogła mieć dwa remisy, a jednak mieli dużego, duże szczęście. No i wygrywają dwa spotkania. Czechy oraz Anglia. Zwycięzcę znamy przed spotkaniem. Dokładnie tak. dwa do zera. Znowu Sterling i Kane strzelają bramkę. Teraz te spotkanie jest walką o drugie miejsce tak naprawdę. Zobaczymy, czy Serbia nawiąże chociaż walkę z Chorwacją. No Chorwacja jest faworytem, ale czy coś tutaj będzie, jakieś zaskoczenie? jeden do jednego? No jeżeli w trzecim spotkaniu dobrze się ułoży dla Serbii, no to mają szansę wyjść z grupy. Dobra, i mamy spotkanie o trzecie miejsce. Bośnia kontra Ukraina. Dwie drużyny, których nie ma w FIFA normalnie i tutaj wygrywa Bośnia. dwa do jednego. Zobaczymy, czy Holandia dalej będzie tak skutecznie strzelać, bo każde spotkanie wygrywa naprawdę dużą ilością bramek. No i to podtrzymują Promes dwie bramki. No i ważne spotkanie, ważne spotkanie dla Serbii oraz Chorwacji, bo tutaj, no Serbia jeszcze walczy, Serbia jeszcze walczy, jeżeli Anglia wystarczająco wysoko wygra, no to Serbia ma jeszcze szansę. No ale nie wiem, czy dwa do jednego to wystarczająco. Kramarić w osiemdziesiątej ósmej minucie nie trafia karnego. O Jezu, jak nie wyjdą z grupy, to chyba zostanie znienawidzony. Serbia by musiała wygrać czterema bramkami. Dobra, Serbia musi strzelić cztery bramki. No wygrywają, ale dwie bramki chyba nic nie zmienią, chyba że moja matematyka się myli. Ale dokładnie tak, Serbia odpada, Czesi, Ukraina i Bośnia i Hercegowina. No i zobaczmy, kto, jak będą wyglądać pary półfinałowe. Chociaż czekaj, ja chyba nie mogę później tego ustawić, żeby oni grali ze sobą. <laughs> No jest taka szansa, że się nie da tego ustawić. No i tak wyglądają strzelcy, albo to w sumie pod, podsumujemy sobie pod koniec, ja sobie ich spiszę. No i zobaczymy pod koniec turnieju, kto zostanie królem strzelców, królem asyst, no i kto będzie miał najwięcej czystych kont. Dobra, mam już prawie wszystkie zespoły, tylko żeby nie było, zobaczmy sobie te zespoły właśnie Eee, no te co grają w playoffach. W grupie z Polską, a jest Słowakia? Nie mam pojęcia, kogo tu wziąć. W grupie F weźmiemy sobie Islandię, bo po prostu lubię tą <laughs> reprezentację i dlatego ich wezmę. A w grupie B się zastanowię, po prostu zobaczycie na koniec. Ale chciałem wam to pokazać wszystko, żeby nie było, że sobie biorę jakieś reprezentacje z dupy. Dobra, i mamy ostatnie grupy w turnieju Babuszka, albo jak ktoś woli w wolnej nazwie Euro dwa tysiące dwadzieścia. W ogóle to są chyba najciekawsze grupy, bo mamy Polskę, która raczej każdego interesuje, no i mamy grupę F, która jest najmocniejsza i w sumie ciężko powiedzieć, kto wyjdzie. Ale w grupie E mamy Hiszpanię, Szwecję, Polskę, no i dałem tutaj Rumunię. Nie chciałem dawać najsłabszego zespołu i też nie chciałem dawać najlepszego, więc postawiłem na ten wypośrodkowany, czyli Rumunię. No i w grupa F najciekawszy Niemcy, Francja, Portugalia, no i Islandia, która <laughs> raczej nie wygra żadnego spotkania, ale lubię tą reprezentację, więc chciałem, żeby sobie zagrała. No i pierwszy, pierwszy mecz z Hiszpanią, faworytem, wiadomo kto jest. zero do zera! O kurde, to jest mega dobry wynik z Hiszpanią, to jest wymarzony start. Tutaj chyba Szwecja, no chyba Szwecja raczej, chociaż też nie mają jakichś wielkich nazwisk, no ale i tak wygrali. A Izak tu gra. Siema Izak. No i mamy tą najmocniejszą grupę, czyli grupę F. No i pierwsze spotkanie. Niemcy kontra Francja. O kurde, co to za mecz, co to za mecz? No liczę na Francję, bo ją obstawiam, że oni wygrają. No i wygrywają. Giroud strzela, no oraz Ben Yedder. My przechodzimy do meczu Portugalii z Islandią. No tutaj Portugalia powinna pewnie wygrać. No i Portugalia wygrywa dwa do zera, Ronaldo bez bramki, ale strzelił Guedes, no i Silva. Rumunia kontra Hiszpania. No jeżeli Hiszpania by straciła jeszcze punkty, to by było... Dobra. <laughs> Żartuję. <laughs> Polska może w sumie się cieszyć, ale ważne jest to, żeby teraz wygrać. Uff, dobra, lecimy. O kurde, co jest? To ja... Ej, ja im nie przedstawiałem statystyk, żeby nie było. Ale że tak wysoko wygrali? Ej, aż to podejrzane się. Może Polak zrobił tego moda. O, jest Polska. Nie no, sami widzicie, oceny są normalne, ale cztery do zera... Co jest, ty? Ej, jak wszystko dobrze się ułoży, to Polska z pierwszego miejsca może wyjść. Dobra, ja nie przedłużam. No i mamy kolejny ciekawy mecz Portugalia-Niemcy. No i zobaczmy. Zobaczmy, kto tu wygra. Portugalia! I drugi turniej z rzędu. Znaczy, du- drugi turniej... Spokojnie, spokojnie. <laughs> Drugi reprezentacyjny turniej z rzędu i Niemcy znowu nie wychodzą z grupy. Co jest? To by było dziwne, to by było dziwne, gdyby nie wygrali. No pięć do zera, Ben Yedder, Griezmann trzy bramki i Matuidi jedną. Jeżeli Hiszpania nie wygra, no to Polska ma problemy. Polska ma problemy, wtedy muszą wygrać. Zobaczymy, jak sobie poradzi Hiszpania. Ale na szczęście Hiszpanie wygrywają, Parejo strzelił Asensio, a po stronie Szwecji Berg. No Polska może wskoczyć na pierwsze miejsce, tylko jest duża szansa na to, ty. No dwa zero muszą wygrać, dwa zero co najmniej. Zobaczymy. trzy zero, Krychowiak Dwie bramki Linetti jedną, ale Polska wygrywa trzy do zera i wychodzi z pierwszego miejsca chyba. Ale dobra, ja się przestaję podniecać. Lecimy do grupy F. No i Niemcy, pożegnalny mecz oraz Islandia. Zobaczymy, kto zdobędzie chociaż jakikolwiek punkt na tym turnieju. Może będzie remis, chociaż Islandia wiadomo, nie ma raczej szans, dokładnie tak. No i mecz o pierwsze miejsce, Francja, Portugalia. No raczej tutaj Francja na spokojnie powinna donieść jeden do zera, więc z problemami. No i odpada, co najważniejsze, Szwecja, Rumunia z naszej grupy. No i o dziwo Niemcy oraz Islandia, której raczej każdy się spodziewa, że odpadnie. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. No patrzcie, jak to ładnie wygląda. Polska na pierwszym, Hiszpania na drugim. Polska najwidoczniej zagra z Portugalią, jeżeli będę mógł w ogóle ustawić to. Zaraz to zobaczymy. A jeszcze Francja zagra z Hiszpanią oczywiście. To też mega ciekawe spotkanie. Jezu. Dobra, to ja spisuję yy, najlepszych strzelców, asystentów i <laughs> bramkarzy. Teraz sobie uświadomiłem, że jeszcze z trzeciego miejsca mogą jakieś drużyny wychodzić. Dobra, potem jak sobie uświadomiłem, że jednak z trzeciego miejsca przecież też można wyjść, to musiałem poprzeglądać wszystkie tabeli i zdecydować, kto ma najlepszy bilans i kto powinien wyjść z trzeciego miejsca. No i niestety nie udało się ustawić tych yy, rund, ale na szczęście tak się wylosowało, że Polska i tak gra z Portugalią, więc tyle dobrego. Z trzeciego miejsca udało się wyjść Bośni, Niemcom, chwila, Turcji, Szwecji. I zaczynamy właśnie od tego spotkania, zobaczymy, czy Polska się żegna, czy jednak sobie jeszcze pograją. Miejmy nadzieję, że to nie jest ostatni mecz na tym turnieju. Zobaczymy, mamy powtórkę z Euro dwa tysiące szesnaście, zobaczymy, może będą karne, by było śmiesznie. Zobaczmy. No i tym razem i mieliśmy prawie karne, co jest? Frankowski ratuje polską reprezentację. Kolejny mecz to Austria-Chorwacja, który też moim zdaniem jest ciekawy. No niby Chorwacja liczy na tą Austrię, bo jest ciekawą reprezentacją, czy tutaj się uda? Dobra, <laughs> to jednak nie był taki ciekawy mecz, jak sądziłem. Ale to już jest na pewno ciekawy mecz. Holandia, Francja, Francja raczej faworytem, ale zobaczymy, czy Holandia zaskoczy. No i jednak Griezmann strzela bramkę w sześćdziesiątej ósmej minucie. No i Francja wygrywa. A mi chce się bekać, Jezu, żygam się zaraz. No a tutaj raczej mecz pożegnalny Bośni. W sumie można powiedzieć, że drugi, bo wtedy też powiedziałem, że odpadają, a później sobie przypomniałem. A no tak, z trzeciego miejsca też można wyjść. dwa do zera Sterling, czwartą bramką yy, na tym turnieju, więc ma szansę na najlepszego strzelca. Belgia i Włosi. No i zobaczymy, mam nadzieję, że Włosi wygrają, kibicuję im. No i po karnych, pierwszy karny na tym turnieju. No i niestety, nie udaje się wygrać. Yy, tutaj raczej... Chociaż Niemcy ten turniej mają słaby. Z trzeciego miejsca udało im się wygrać dzięki temu, że wygrali tak wysoko z Islandią. Tutaj powinni wygrać na spokojnie, raczej tak będzie. A jednak tak na, tak na spokojnie nie wygrali. jeden do zera. Hiszpania, Rosja. Tu też powinno być bez większego zaskoczenia. Ej, było blisko. Było blisko. dwa do jednego.
No ostatni mecz w jednej szesnastej Turcja, Szwajcaria, no najsłabsze zespoły można powiedzieć. No i po karnych udaje się wygrać, ale ciekawe spotkanie. Jezu, to jest ciekawe spotkanie. No i przechodzą dalej, ale no wątpię, żeby doszli gdzieś dalej niż jedna ósma. O kurde, Polska ma dużo szansy, żeby dojść dalej. Dobra, zobaczmy, bo ja się podniecę za bardzo. Polska zagra z Chorwacją, no, no praktycznie najlepiej jak mogli. Najlepiej jak mogli. No dobra, zaczynamy. No najważniejsze spotkanie. Wszystko automatycznie robię, żeby tutaj nic nie psuć. No i zobaczymy. Zobaczymy to. Jest półfinał dla Polski. Jest półfinał. Koniec, znowu Frankowski strzela. No Frankowski ładnie na tym turnieju sobie radzi. Dobra, mecz kolejny Francja-Anglia, czyli dwie drużyny, które obstawiałem, że mogą wygrać cały turniej. No i wygrywa Francja, Mbappé z dwiema bramkami. No i jeszcze strzelił Sancho. No, kolejny mecz w jednej ósmej. Liczę na tą Belgię, liczę na tą Belgię, bo trochę mnie denerwuje, że Niemcy przeszli dalej. Belgia pokazuje, że nieprzypadkowo zajęli pierwsze miejsce w grupie, no i po karnej wygrywają pięć do czterech, w szóstej minucie Hazard, no i w dwudziestej Brandt i później była totalna nuda. Czy Turcja zaskoczy, czy jednak faworyt tego spotkania Hiszpania wygra? Zobaczymy. Zaskakuje! Turcja zaskakuje z trzeciego miejsca. Co się dzieje tutaj? Turcja jest w półfinale mimo tego, że wyszli z trzeciego miejsca. Czy to będzie powtórka yy, taka jak z Portugalią, że wyszła z trzeciego miejsca i wygrali cały turniej? No i mamy ciekawe pary. No myślę, że Polski oraz Turcji nikt za bardzo się nie spodziewał tutaj. No myślę, że Turcja ma większe szanse niż Polska, ale kibicuję dla tych dwóch reprezentacji, bo naprawdę lubię, jak są takie zaskoczenia i zobaczymy, czy uda się wygrać, czy nie. Polska, Francja, półfinał. Sprawdźmy to. No niestety, ale kurde, jeden do zera. jeden do zera. Mbappe w dwudziestej czwartej minucie i już Polska nic nie mogła zrobić, no. Brzęczek tym razem nie zdecydował się wpuścić Frankowskiego i moim zdaniem to był błąd. Teraz oczywiście kibicuję dla Turcji. No i zobaczymy. Turcja, Belgia. No Turcja zas- zaskakiwała nieraz, więc miejmy nadzieję, że tym razem tak samo będzie. Nie, oj, teraz to nie było zaskoczenia. Tym razem już nie mieli sił na ten, na ten półfinał, na mecz z Belgią i niestety przegrywają trzy do zera. No i zobaczmy, zobaczmy, czy Francja, którą obstawiałem, czy Belgia. Szczerze, mimo tego, że obstawiałem Francję, to chciałbym, żeby Belgia wygrała. No ale finał! Co tu się wydarzyło? Jezu, ale się podniecę na tym odcinku, ale naprawdę, nie wiem, takie emocje we mnie to wzbudza, że to szok. Matuidi w pierwszych minutach strzelił bramkę, później Hazard w trzydziestej dziewiątej i dogrywka, dogrywka, sto czwarta minuta, Matuidi, już każdy myślał, że wygrali, ale no sekundy tak naprawdę po rozpoczęciu gry Lukaku strzelił na dwa do jednego, ale w karnych niestety Belgia sobie nie poradziła. Wszystko już wiem, wszystko sobie podliczyłem i na to wychodzi. Zacznijmy od tego najmniej ciekawego, czyli czyste konta. W czystych kontach najlepszy był Loris, miał pięć czystych kont. Jak to pięknie wygląda, babuszka winners. <laughs> Było warto tak nazwać, było warto. Ale wracając, w asystach najlepszy był Pergwin albo Pergwine, nigdy nie pamiętam jak się to czyta. A strzelec doszedł do finału, Ale nie jest to zwycięstwa. Zwycięzca, Boże, ja już mówić nie umiem. Z Belgii najlepszym strzelcem całego turnieju został Hazard, miał sześć bramek. No i on został najlepszym strzelcem. Dobra, jak już wiemy, że turniej Babuszka albo Euro dwa tysiące dwadzieścia wygrała Francja, to chyba możemy kończyć odcinek. Ja wam dziękuję za obejrzenie, piszcie propozycje na kolejne odcinki. No i mam nadzieję, że wam się spodobał, myślę, że taka symulacja była ciekawa. No i wpadajcie w linki w opisie na grupę, bo tam niedługo dwa tysiące osób. Zostawcie lajka, subskrypcję, mówi do was SkyDoom, więc na razie, cześć i czołem, yo!
Więc tańczę nasze danse macabre. Nasze danse macabre. Ja i moi mili niedobrzy znajomi o północy ze mną na czele tańczy.